Platforma. Samorząd terytorialny jest podstawą demokracji i istotnym elementem współczesnych systemów politycznych. Angażuje obywateli w procesy decyzyjne, co promuje poczucie własności i odpowiedzialności w procesie politycznym. Samorząd jest niezbędny do zapewnienia reprezentacji interesów społeczności i zaspokojenia jej potrzeb. Przykłady samorządów w różnych systemach politycznych obejmują demokrację bezpośrednią w Szwajcarii, gdzie obywatele głosują bezpośrednio w sprawie decyzji politycznych, oraz budżet partycypacyjny w Brazylii, gdzie obywatele decydują o przeznaczeniu środków publicznych. Samorząd zachęca obywateli do angażowania się w proces polityczny i buduje poczucie wspólnoty, które jest niezbędne w promowaniu wartości demokratycznych. Kompromis jest istotnym elementem polityki społecznej. Polega na współpracy stron w celu osiągnięcia wzajemnie korzystnego porozumienia. Ułatwia on podejmowanie decyzji i rozwiązywanie konfliktu, ponieważ pozwala na uwzględnienie wielu perspektyw i interesów. Do pomyślnych kompromisów w historii polityki zalicza się ustawę o prawach obywatelskich z 1964 roku, która zakazała dyskryminacji ze względu na rasę, kolor skóry, religię, płeć lub pochodzenie narodowe oraz porozumienie wielkopiątkowe z 1998 roku, które zakończyło konflikt w Irlandii Północnej. Kompromis ma kluczowe znaczenie w polityce społecznościowej, ponieważ promuje inkluzywność, zmniejsza polaryzację i wzmacnia poczucie zaufania społeczności. Wdrażanie racjonalnych programów rozwoju społeczności jest kluczowe dla osiągnięcia zrównoważonego i sprawiedliwego rozwoju. Racjonalność polega na podejmowaniu decyzji i planowaniu w oparciu o dowody, co zapewnia skuteczność i efektywność programu. Wyzwania związane z wdrażaniem racjonalnych programów w społecznościach obejmują ograniczone zasoby, ingerencję polityczną i opór przed zmianami. Do skutecznych, racjonalnych programów rozwoju społeczności zalicza się Plan Zielonej Infrastruktury Nowego Jorku, którego celem jest ograniczenie spływu wód burzowych i poprawa jakości wody, oraz fiński eksperyment dochodu podstawowego, który zapewnia obywatelom dochód podstawowy w celu ograniczenia ubóstwa i nierówności. Racjonalne programy są niezbędne w promowaniu zrównoważonego i sprawiedliwego rozwoju, który ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia rozwoju społeczności. Można zapytać, do czego autor zmierza tym dość długim wstępem. Do pytania, czy warto zawierać kompromisy. Czy samorząd terytorialny może być miejscem zawarcia porozumienia i współrządzenia partii rządzącej z opozycją? Kompromis to porozumienie między dwiema lub więcej stronami, mające na celu rozwiązanie sporu w drodze ustępstw. W polityce kompromis jest często stosowany w celu rozwiązania różnic między przeciwstawnymi stronami i osiągnięcia wspólnego celu. Może on być korzystny, ponieważ może prowadzić do bardziej stabilnego i pokojowego społeczeństwa. Jednak kompromisy mają też wady. Przykładowo zbyt duże ustępstwa mogą osłabić pozycję partii i spowodować utratę poparcia jej bazy. Dodatkowo niektóre kompromisy mogą zostać odebrane jako zdrada zasad, co może zaszkodzić reputacji i wiarygodności stron. Historyczne przykłady udanych i nieudanych kompromisów w polityce mogą dostarczyć wglądu w zalety i wady zawierania kompromisów. Na przykład wielki kompromis z 1787 roku, w wyniku którego w Stanach Zjednoczonych utworzono dwuizbową legislatywę, był udanym kompromisem, który pomógł rozwiązać poważny spór dotyczący reprezentacji w Kongresie. Z drugiej strony układ monachijski z 1938 roku, który pozwolił Niemcom na aneksję części Czechosłowacji, jest powszechnie uważany za nieudany kompromis, który ostatecznie doprowadził do wybuchu II wojny światowej. Samorząd terytorialny odgrywa kluczową rolę w zawieraniu porozumień między partią rządzącą a opozycją. Samorządy lokalne są odpowiedzialne za świadczenie podstawowych usług swoim społecznościom i często mają bliższe relacje ze swoimi wyborcami niż rządy krajowe. Bliskość ta może ułatwić samorządom identyfikowanie i zaspokajanie potrzeb swoich społeczności, ale może też utrudniać osiągnięcie porozumienia pomiędzy partią rządzącą a opozycją. Aby osiągnąć porozumienie na poziomie lokalnym, ważne jest zrozumienie struktury i funkcji samorządu terytorialnego. Samorządy lokalne mają rady gminy czy powiatu, a także zarządy składające się z wybieranych urzędników, którzy są odpowiedzialni za podejmowanie decyzji w imieniu swoich wyborców. Urzędnicy ci mogą pochodzić z różnych partii politycznych, co może utrudnić osiągnięcie konsensusu w ważnych kwestiach. Ale rolą tychże wybrańców społeczności jest znalezienie platformy porozumienia, choćby po to, by odpowiedzieć: tak, partia rządząca w kraju może współrządzić z opozycją w gminie, powiecie czy województwie.